W czwartek ósmego września wierni wzięli udział w uroczystości odpustowej w parafii pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, połączonej z szóstą rocznicą ustanowienia Matki Bożej patronką miasta. Obchody zakończył koncert uznanej na całym świecie śpiewaczki operowej, słynącej z nieskazitelnego mezzosopranu Alicji Węgorzewskiej. Uroczystości odpustowe i obchody szóstej rocznicy ustanowienia Najświętszej Maryi Panny patronką Sędziszowa Małopolskiego rozpoczęły się mszą świętą. Homilię wygłosił saletyn ksiądz Zbigniew Pałys.
Nie trzeba wyrywać z książki historii tych kart, naszych grzesznych kart, bo one stanowią część tej historii, część tej historii. I dzisiaj ten rodowód nam pokazuje, jak ważne jest zakorzenienie. Myślę, że też w perspektywie takich zmian, które zachodzą w kulturze naszej, gdzie wielu mówi, że ważna jest tylko przyszłość, że świat się rozpoczął w dwudziestym pierwszym wieku, że człowiek tak naprawdę powstał w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy nie ma odwołania do korzeni, do korzeni. To właśnie narodzenie Najświętszej Maryi Panny i to słowo, które jest w to święto czytane, pokazuje nam, że to jest ważne, że to jest ważne. Inne, inna rzeczywistość to narodzenie. Dzisiaj chcemy promować narodziny, pokazywać narodzenie jako cud, jako cud. Żyjemy w czasach, kiedy o narodzeniu nie mówi się w kategoriach cudu. Nie mówi się, że narodzenie to jest cud. Jest, raczej się mówi, że narodzenie jest pewnym kłopotem, że jest, że jest konfliktem światopoglądowym. Mówi się o narodzeniu w odniesieniu do aborcji. Jakie narodzenie człowieka, jak to jest zlepek komórek, zlepek komórek. W takim żyjemy świecie, że przy jednych narodzinach mówi się, że to nie człowiek, to jest zlepek komórek. Ale kiedy dowiemy się z mediów, że księżna angielska poczęła dziecko, to mówi się royal baby, dziecko królewskie. Gdzie tam zlepek komórek? Dziecko królewskie. Narodzenie Najświętszej Maryi Panny mówi, że i dziecko królewskie i dziecko, które może nawet i z grzechu się poczęło, ma tę samą godność i chce się narodzić. Dlaczego? Bo słyszeliśmy w pierwszym czytaniu i w drugim, że Bóg realizuje swoją historię, swój plan.
I w tym planie przewidział narodzenie Najświętszej Maryi Panny, która dała światu największy dar, Jezusa Chrystusa. Nie wiemy, kim jest w planach Bożych ten, który ma się narodzić. Nie wiemy. Ale Słowo Boże pokazuje, że Bóg ma swój plan. Że myśli moje nie są myślami waszymi, ani drogi moje drogami waszymi. I dlatego też być czcicielem narodzenia Najświętszej Maryi Panny to być czcicielem narodzenia człowieka. Narodzenia człowieka. Kościół uczy, że prawdziwa pobożność maryjna nie polega na ckliwości, na sentymentach, na płaczu, na śpiewie, ale prawdziwa pobożność maryjna nale- polega na naśladowaniu cnót Najświętszej Maryi Panny. I chcemy właśnie naśladować Maryję, jej wiarę, jej wiarę, która rodziła się z tego, że Maryja konfrontowała historię swojego życia ze Słowem Bożym. Rozważała to Słowo Boże. Rozważała te wszystkie sprawy w swoim sercu, odnosiła je do Słowa Bożego. Stąd się rodziła jej wiara. Jej wiara. Tak jak powiedziałem, dylematy człowieka są dzisiaj takie, jakie miała Najświętsza Maryja Panna. Dzisiaj ludzie mają dylemat związany z uciekaniem ze swojej ojczyzny przed Herodami, którzy czyhają na życie. My to mówimy o migrantach, ale człowiek ucieka też nieraz z miejsca pracy, gdzie jest usuwany, wypychany. Stajemy pod krzyżem, tak jak Maryja. Czasami przeżywamy niezrozumienie. Kto daje odpowiedzi na takie pytania? Kto daje te odpowiedzi na takie pytania? Czy ci, których promujemy, świat, media? Nie sądzę, nie sądzę. Dlatego też warto jest promować osobę wartości Najświętszej Maryi Panny. Dzisiaj czytam też w internecie, wydaje się, że opinie młodych mam, bo jeżeli dzieci mają w drugiej, trzeciej klasie szkoły, to chyba są to młode mamy, które wyśmiewają treści katechizmu, które mówią o tym, że wypisują dzieci z katechezy, z religii. Mają prawo do tego, bo człowiek jest wolny. Człowiek jest wolny.
Ale pamiętajmy o tym, że mądrość narodów to przysłowia, które mówią, ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. I nie mówię tego po to, żeby życzyć tym osobom właśnie jakiś łez, tylko przestrzegać przed tym, że nieraz mogą płakać z tego powodu, że ich dzieci posłuchały niewłaściwe osoby, naśladowały niewłaściwe osoby. I dzisiaj chcemy pokazać także dzieciom, młodzieży i nam, że mamy też taką postać, jaką jest Najświętsza Maryja Panna. Dzisiaj czcimy jej narodzenie, przeżywamy odpust. Chciejmy promować Maryję, o której święta Elżbieta powiedziała, o której powiedziała Elżbieta: szczęśliwa jesteś, Maryjo, bo uwierzyłaś, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana.
Po mszy świętej wierni wzięli udział w procesji eucharystycznej.
Módl się za nami, Panno Sprawiedliwości, módl się za nami, Stolicą Mądrości, módl się za nami, przyczyno naszej radości, módl się za nami, przybytku Ducha Świętego, módl się za nami, przybytku chwalebny, módl się za nami, przybytku sławny pobożności, módl się za nami, różo duchowna, módl się za nami, wieżo Dawidowa, módl się za nami, wieżo z kości słoniowej, módl się za nami, domie złoty, módl się za nami, Arko Przymierza, módl się za nami.
Bramo niebieska, módl się za nami, gwiazdo staranna, módl się za nami, uzdrowienie chorych, módl się za nami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Emigrantów, módl się za nami, pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Pobożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami.
Odpust parafialny i szósta rocznica ustanowienia Najświętszej Maryi Panny patronką Sędziszowa Małopolskiego zakończyły się koncertem uznanej śpiewaczki operowej Alicji Węgorzewskiej. Artystce towarzyszyła skrzypaczka pochodząca z Ukrainy Anna Prosiekowa.
Wierni mogli posłuchać również mistrza organów, pianisty i kompozytora Roberta Grudnia.